Witam serdecznie. Dzisiaj upieczemy babkę majonezową. Zaczniemy od ubicia piany z białek. Białka muszą być ubite na sztywną tą pianę. Państwo widzą, nasza piana już jest sztywna i teraz powolutku będziemy dodawać nasz cukier partiami. Cukier sprawi, że nasza piana będzie szklista. A po cukrze będziemy dodawać jajka. Jajka będziemy nawet dodawać po jednym, po drugim, powolutku, żeby nie utracić powietrza z piany. I ostatnie jajko rozmieszamy, właściwie żółtko, i odkładamy mikser. Bierzemy do ręki łyżkę drewnianą i będziemy teraz ręcznie mieszać mąki. Najpierw pszenną, wymieszaną z proszkiem do pieczenia, oczywiście przesianą przez sitko wcześniej. Następnie ziemniaczaną mąkę. Starajmy się wymieszać tą mąkę od spodu, tą masę, żeby ta mąka nie osiadała nam na dnie i połączyła się z całością. Zdecydowanymi ruchami mieszamy całość, dodajemy cukier waniliowy teraz. Przedostatni składnik to majonez oczywiście. I na samym końcu dodajemy olejek, właściwie aromat cytrynowy. I jeszcze chwileczkę mieszamy. Następnie formę silikonową, jak tu Państwo widzą, ewentualnie formę do babki, albo jeżeli ktoś nie ma takich foremek specjalnych, może użyć keksówki. Wylewamy nasze ciasto, rozprowadzamy po całości. Myśmy wcześniej naszą formę leciutko nasmarowali olejem. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika, pieczemy w temperaturze 170 stopni przez około 40 minut. Inne formy mogą wymagać ciut dłuższego pieczenia. Sprawdzamy w tym momencie patyczkiem, czy nasza babka jest już upieczona. Wyjmujemy, żeby babka prosto stała, ścięliśmy troszeczkę spód. Zrobiliśmy lukier, czyli połączyliśmy wodę z cukrem pudrem, ewentualnie zamiast wody użyliśmy soku z cytryny i połączyliśmy ze sobą jedno z drugim. Wyszedł nam lukier, który od góry kładziemy i pozwalamy mu opaść na dół swobodnie. Życzę smacznego i zapraszam na kolejne przepisy na Magia Kuchni.